Filip Lewandowski, MMA Rocks, z nami Kamil Janik, czyli Wiking. Skąd taka zajawka wikingami u ciebie? Zaskoczyłem pytaniem.
Troszeczkę tak, powiem ci szczerze, pomimo tego, że wydawałoby się, że odpowiedź będzie szybka i prosta, to tak naprawdę gdzieś to wszystko zaczęło się, może inaczej, to wszystko rozkręciło się we mnie od ostatniej walki dla Federacji Wotore, no nie? Ponieważ tam, wiesz, była wymagana jakaś ksywa, no nie? Więc zapytali się jaka. No przez to, że gdzieś tam cały czas się inspiruję tymi klimatami, no to siadło Wiking, nie? I powiem ci szczerze, to był taki motor napędowy do mojej zajawki odnośnie klimatów nordyckich i wikingów, nie? No i tak już zostało i myślę, że już jest na tą chwilę tak zakorzenione, że już raczej chyba do grobowej deski ta łatka będzie przypięta.
Nie wiem, czy wiesz, ale podobno cała Skandynawia odcina się od wikingów, od tego dziedzictwa, wiesz, chyba poprawność polityczna, co ty o tym sądzisz?
Wiesz co, powiem ci szczerze, widziałem ostatnio nawet taki mem wikinga na peronie w Szwecji, nie? No to powiem ci, tyle miał wspólnego z wikingami, co ja z freak fightami, nie? <laughs>
No właśnie, Wotore już tak naprawdę nie ma, jesteśmy dzisiaj na Gromdzie, co tutaj robisz?
Wiesz co, przyjechałem z Tomkiem Sararą. Mamy taki trip Sarara Team on Tour. Bije się tutaj zawodnik od Tomka, Mario, więc Tomek stoi mu w narożniku. Ja się załapałem na wycieczkę, więc przyjechałem. Stąd lecimy na seminarium pod litewską granicę, więc dość daleko, no bo 5 godzin drogi. No i co, jutro Krwawy Sport, kolejna gala walk na gołe pięści, tym bardziej K1, czyli to, w czym się odnajduję, to co może nie lubię, a ja kocham. No i tam będzie ogłoszenie mojego zestawienia, nie wiem jeszcze z kim, ale wiem, że coś się będzie działo w tym kierunku.
Czyli K1 i na gołe pięści.
K1 na gołe pięści, dokładnie. Wadze do 100 kg.
Okej, ciekawiej to będzie jako super fight, rozumiem, żaden turniej, nic takiego.
Tak, to będzie super fight, dokładnie. Dokładnie.
Z kim tam chciałbyś zawalczyć? Masz jakieś nazwiska?
Wiesz co, szczerze powiedziawszy, zacząłem tak naprawdę gdzieś obserwować tą federację tak wiesz, dogłębniej. Od momentu, gdy nawiązaliśmy taką nieoficjalną współpracę, tak naprawdę przewijały mi się cały czas gdzieś tam te zestawienia, nazwiska, ale na tą chwilę nie kojarzę za bardzo zawodników, którzy się tam biją. Wiem, że Adam Wiśniewski jest chyba takim jednym z topowych zawodników tej federacji, ale to nie jest moja waga, bo Adam hula w wadze ciężkiej. Ja ważę teraz 95 kg, także zostaję w tej kategorii wagowej do 100 kg. Także zestawienie z Adamem odpada.
Widziałem, że Szczecówka, Łukasz bodajże, będzie się tam bił o pas. Właśnie w mojej kategorii wagowej, także może ze zwycięzcą, nie wiem. Jutro będę wiedział tak naprawdę, jakie karty federacja przede mną otworzy, nie?
Biłeś się na Wotorę, zresztą ten zawodnik walczy tutaj dzisiaj na Gromdzie. Jak się tam czułeś po tamtej walce? Mocno byłeś rozbity? No bo jesteś kickbokserem, który nie bił się na gołe pięści tak naprawdę.
Wiesz co, <laughs> może zabrzmi to paradoksalnie, ale ja nieraz po sparingach byłem bardziej rozbity niż po tamtej walce. Wiadomo, że miałem opuchnięte troszeczkę pięści, no bo jakby nie było, no to nie mamy rękawic. No i co? No i gdzieś tam te dłonie ulegają nie tyle co destrukcji, ale jakimś mikrourazom. Ale naprawdę to, co się najbardziej martwiłem, czyli o to, że będę miał połamane nadgarstki albo palce, no to udało się wyjść obronną ręką z tego wszystkiego i naprawdę, no, tydzień chyba po gali byłem już na treningu, ale to tylko i wyłącznie ten tydzień był przerwy ze względu na to, że zwyczajnie chciałem sobie odpocząć od treningu, bo miałem dość ciężki okres przygotowań.
Wróćmy do Gromdy. Na czyj pojedynek czekasz poza waszym zawodnikiem? Kto w ogóle twoim zdaniem wygra turniej dzisiaj?
Myślę, że Bartłomiej Domalik jest tutaj faworytem, dlatego że no myślę, że Federacja Gromda pokazała już nam nieraz, że sport się jednak broni i w momencie, gdy pojawiają się rdzenni sportowcy, z całym szacunkiem oczywiście do chłopaków, którzy się biją tutaj na Gromdzie, bo naprawdę trzeba mieć jaja i zajebiście twardy charakter, żeby wystartować w takiej formule. Ale jednak uważam, że sport się obroni tym razem kolejny raz i moim faworytem na Gromdzie jest Bartłomiej Domalik. Chociaż jest kilka elektryzujących zestawień, które na pewno przykują moją uwagę i to będzie właśnie walka Armana z Łazarem, dwóch naprawdę moim zdaniem rdzennych fighterów, którzy nie boją się twardych wymian i mają naprawdę głowę ze stali, także myślę, że to zestawienie na pewno przyniesie dużo emocji.
Gromda pościągała zawodników w Wotorę. Chyba dobry ruch.
Myślę, że tak, myślę, że tak. Wiesz co, tak naprawdę każdy z nas jest wojownikiem, no nie? Gdzieś tam już przebyliśmy tą drogę w swoim życiu i cały czas będziemy szukać jakichś wyzwań sportowych, czy nie sportowych, no nie wiem, każdy to nazywa po swojemu. No dla mnie, pomimo tego, że tutaj nie używamy rękawic i tak dalej, tak samo jak na Wotorę, no cały czas gdzieś jest to dyscyplina sportowa, tak, no tylko zmodyfikowana troszeczkę, no, pod wymogi federacji.
Wiem, że krwawy sport, ale Gromda nie składała żadnych propozycji?
Wiesz co, tak powiem nieskromnie, że są plany.
Z kim na motorem miałem spięcie, pamiętasz?
Okej, pamiętam.
Powiem ci, ta osoba mnie cały czas męczy, pisze do mnie na Instagramie, pisze do mnie na Facebooku, żebym organizował, wiesz, naszą walkę, ale ja piszę do niego i mówię, gościu, ale ja nie mam swojej federacji, jak ja mam to zorganizować pod czepakiem? Wiesz, o co chodzi, ale tutaj dziś się pojawił taki pomysł, to by było oczywiście w super fighcie, myślę, że fajne zestawienie, dobry zawodnik, doświadczony, bił się na Bareknuckle Fighting, bodajże w Anglii albo nawet w Stanach Zjednoczonych. Dla mnie dobry sprawdzian, nigdy się nie biłem w boksie, uważam, że mój boks jest na poziomie dobrym, więc to zestawienie myślę, że na pewno przyniosłoby kibicom dużo emocji i byłoby bardzo elektryzujące.
Mowa o Eriku Olsenie oczywiście.
Dokładnie, dokładnie.
No ciekawe, dobra, róbmy to. Nie pod trzepakiem, ale założyłeś swój klub z tego co widzę, gdybyś mógł o tym trochę więcej opowiedzieć.
Tak, wiesz co, kurczę, w ogóle jak tylko powiedziałeś do mnie, założyłeś swój klub, to od razu, wiesz, przypływ emocji i tak dalej, bo to było moje marzenie. Od kilku lat marzyłem o tym, cały czas do tego uparcie dążyłem, wiesz, po to też jeździłem cały czas z Tomkiem na seminaria, żeby gdzieś tam wzbogacać swoją wiedzę z zakresu kickboxingu, bo to jest jednak dyscyplina, której będę wierny do końca swojego życia i tą wiedzę, którą zdobyłem, chcę przekazywać gdzieś tam młodszym zawodnikom, stworzyć sobie też taką grupę zaawansowaną, Viking Team. Takie perełki moje, z którymi chciałbym jeździć. Chciałbym, żeby się ci zawodnicy przy mnie rozwijali prężnie, żeby mój klub funkcjonował i był zbudowany przede wszystkim na solidnych filarach. Myślę, że mam do tego dużo, dużo narzędzi, dużo atrybutów. Także co, no, udało się. 4 czerwca otwarcie, będzie dużo fajnych, ciekawych nazwisk, będzie Marcin Różalski, mój serdeczny kolega, którego oczywiście pozdrawiam, Tomek, Sarara, będzie Arkadiusz Tańcula, będzie Mariusz Wach, będzie Michał Pasternak. Także kilka fajnych, ciekawych nazwisk. Myślę, czy kogoś nie pominąłem, żeby tutaj nie wyjść na głupka. No chyba tyle. A, Bartek Batra oczywiście też serdecznie pozdrawiam. Także gdzieś tam naprawdę fajna ekipa. Przede wszystkim ludzie, którzy też żyją sportem, którzy mi dobrze życzą i gdzieś mi pomogą pchać ten wózek do przodu, nie?
Chociaż część ekipy bije się tak naprawdę też w Bareknuckle, tylko że w różnych organizacjach. Ciekawe, w jakim kierunku sport zmierza, sporty walki zmierzają.
Kurczę, no właśnie rozmawiałem nawet z Tomkiem dzisiaj o tym po drodze, jak jechaliśmy tutaj. Kurczę, strasznie to się wszystko modyfikuje na przestrzeni czasu. Dobrze wiesz, bo obserwujesz ten świat sportu walki i kurczę, no jak sięgniemy pamięcią 10 lat wstecz, a to co się dzieje teraz, No to jest kosmos, to jest taka przepaść. Ostatnio nawet gdzieś tam na Facebooku, pod jakimś tam postem bodajże Federacji Fans komentowałem zestawienie freak fightowe, bez jakiegoś większego hejtu, po prostu uważam, że bardziej powinniśmy dawać szansę zawodnikom, którzy naprawdę wlewają siódme poty, rozbijają sobie gęby na jakichś ligach amatorskich ukierunkowanych pod MMA czy tam pod kickboxing. Kurwa, i uważam, że oni naprawdę zasługują jak nikt inny na szansę, żeby zawalczyć na gali zawodowej. Bo oni są młodzi, oni, wiesz, trenują, naprawdę są tak ambitni, znam naprawdę multum takich chłopaków, co czeka i daliby wszystko na to, żeby mógł się pokazać na gali zawodowej. I trochę mnie boli serce w momencie, gdy widzę, że gość, który tak naprawdę, no wiesz, zaczął trenować miesiąc temu, umiejętnościami nie dorasta zawodnikowi z grupy początkującej, dostaje walkę na jednej z najlepszych gal w Polsce i jeszcze za takie pieniądze, o których może pomarzyć zawodnik na poziomie zaawansowanym. No troszeczkę moim zdaniem idzie to nie w tym kierunku, co powinno iść. Ale ktoś mi powiedział, że nie znam się na biznesie i tak dalej. No ja mu odpowiedziałem, że słuchaj, jeżeli moje zdanie jest tutaj trafne i ty uważasz, że przez to nie znam się na prowadzeniu biznesu, no to spoko, także staram się nie wchodzić w takie dyskusje, ale swoje zdanie mam.
Arek Wrzosek będzie walczył z Badrem Harim. No on spełnia swoje marzenia i nie wchodzi we freak fighty, że tak powiem.
Tak, powiem ci, no jeden z topowych zawodników, nie ma co ukrywać, wiesz, reprezentuje nasz kraj na arenie światowej, dla organizacji Glory Kickboxing. Wiesz co, trzeba brać takie walki, no takich walk się nie odmawia po prostu, no to jest dla niego życiowa szansa.
Jakiego szanse oceniasz właśnie?
Kurczę, wiesz co, oczywiście jestem całym serduchem za nim i życzę mu naprawdę z całego serca, żeby tą walkę wygrał, ale gdzieś tam rozsądek podpowiada, że no może być ciężko, naprawdę. Tutaj chodzi nawet o mentalność, wiesz, obydwóch zawodników, no tak naprawdę wiem, jak się wychodzi na przykład, czy jak się sparuje, czy nawet jak się trenuje z zawodnikiem, który jest kilka leveli wyżej od ciebie. No jest ta presja jednak, jest ta presja. Wiadomo, że dla Badra Hariego będzie jeszcze większa presja niż dla Arka, no bo tak naprawdę on tutaj na szali stawia wszystko, tak? Jak przegra, no to wiadomo, ale no trzymam kciuki z całego serca, oczywiście, żeby Arek wygrał tą walkę, nie? Bo dla nas to będzie takie samo osiągnięcie w kickboxingu, jak zdobycie pasa UFC przez Janka Błachowicza.
Ostatnie już pytanie, ale dosyć mocne. Wraca Sławomir Duba. Też widziałem, że to komentowałeś w mediach społecznościowych.
No tak, no wraca, ale moim zdaniem wraca i zaczyna ten powrót od dupy strony. Wiesz, ja lubię nazywać rzeczy po imieniu, nie lubię wylewać gdzieś tam kubeł pomyj na nikogo, ale też, tak jak mówię, lubię nazywać rzeczy po imieniu. I uważam, że powinien najpierw zadeklarować się, przeprosić zawodników. Ja nie mówię tutaj o zawodnikach, wiesz, co trenują rok, dwa, tylko on tak naprawdę okradł, oszukał rdzennych sportowców, tak? Mówię on, nie wiem, to są jego sprawy, że miał sztab ludzi wokół siebie, którzy nie potrafili prowadzić jego interesów i gdzieś tam on przez to utonął, ale pomimo tego powinien on czuć się winny i on powinien przeprosić tych zawodników i zacząć od spłaty należności, a później myśleć o tworzeniu organizacji i reaktywacji polskiego kickboxingu, tak? Bo to jest trochę nie w porządku, no bo wyobraź sobie sytuację, że ja ci jestem winny 50 tysięcy, tak? Ty się nagle pojawiasz za przeproszeniem z dupy i mówisz mi, że otwierasz biznes i tak dalej, nie wspominając nawet o tym, że jesteś mi należny pieniądze. Hello, co się dzieje, no nie? Ja jestem, wiesz, zawsze za swoimi przyjaciółmi, kolegami, oszukał moich przyjaciół, oszukał moich kolegów, mnie nie oszukał, ale mam to w dupie, jestem za nimi, bo są moi przyjaciele i zawsze będę za nimi i nie chcę tutaj używać wulgaryzmów, ale ja z tym gościem na przykład nie chcę mieć do czynienia i patrzę na niego spod byka.
Dzięki wielkie, miło cię było zobaczyć.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.